Tak, szczurek atakuje, szczurek atakuje. Troszkę ostatnio tu posprzątałem. Powiem wam, że znowu rozkopane, nic się nie złapało. Może jest tak duży, że nie może wejść, albo tak mądry, nie? Bo szczury nie są takie głupie. Muszę zrobić tu porządek i wysypać jakieś trutki, albo nie wiem, kurczę. Się wziąć za to. Jakąś piankę kupić, zalepić to pianką i zobaczyć, ale bym musiał chyba to jakimś betonem zamurować, ale też wygryzą. Szczury mają twarde zęby. Kłaniam się nisko. Witam serdecznie, jak widzieliście, szczurek przyatakował. Włazi mi na patio lub jakieś inne stworzenie z zębami twardymi, bo żeby to przegryźć, to trzeba twardych zębów, nie? Cóż, dzisiaj taka rozkmina ze spaceru, mój drogi widzu. W poniedziałek, zobaczcie, już kwiatki kwitną. Jakby nie te śmieci, to całkiem fajnie by to wyglądało. Ale Londyn to nie jest miasto czyste, więc ciężko teraz na zachodzie i nie tylko miasta czyste. Polska jest krajem czystym, nie? <clears throat> Czy byłem w Bydgoszczy, czy w Warszawie, to no kurczę, ciężko było taki widok, o. To idzie szuszfol, on rzuca tutaj, nie? On ma to w nosie. Oni nie uznają takiego czegoś jak śmietnik i wyrzucają. Jarek, nie narzekaj. Nie narzekam, <laughs> tylko mówię jak jest. Mówię jak jest, mój drogi widzu. Tak to właśnie jest. Możesz się ze mną zgodzić lub nie. Zarymowało się. W poniedziałek rozmowa, a to praktycznie już formalność, tak zwany trial. Idę na próbę do pracy na 8:30 do 10:30. Próba płatna. Firma zajmuje się robieniem bułek takich kraftowych do burgerów, ale praca ręczna. Bułek, croissantów, czy croissant, jak zwał, tak zwał. No i taka zabawa ręczna. Piekarnia znajduje się 25 minut drogi od mojego miejsca zamieszkania. Co mi pasuje? Jest większa stawka. Jest większa stawka niż mam teraz, więc warto iść i warto podjąć z nimi współpracę, nie? Bo powiem wam, rozmawiałem z szefem tej firmy.
który naprawdę przeprowadził rozmowę ze mną bardzo profesjonalnie. Mam przygotowany film, w którym pokazuję moje umiejętności do robienia focacci, bułek, chleba. O Jezu, zmęczyłem się. Kręcenia ciast. No i taki zawsze do CV, taki link do tego filmu wrzucam im, nie? Film jest na YouTubie, ale widoczny tylko dla tych, którym ten link wyślę. No i najczęściej po takim obejrzeniu filmu przez takiego pracodawcę to nie ma on wątpliwości, kim jestem z zawodu, nie? Piekarz. Piekarz, a nie chcę być piekarz, murarz, tynkarz, akrobata. Masz czas, to sobie polataj, nie? No i tak to wygląda, trzeba się starać o pracę. 3 dni w tygodniu w zupełności mi wystarcza. Z głodu nie umrę. Tak jak wam mówiłem, jak chcecie co niektórzy, to pracujcie sobie dużo godzin, jak pracujecie, jak potrzebujecie pieniądze i macie tylko jedno źródło utrzymania. Ja nie mam jednego źródła utrzymania, mam dwa. YouTube, no jakieś piekarnie z doskoku. Powiem wam, że nie jest źle. Mi to wystarczy. Żyję normalnie, skromniej i tyle. A jak komuś się nie podoba moje życie i moje vlogi, nie oglądaj. A co to się stanęło? Komuś coś wyleciało. Jeszcze piszczy. Co to jest? O, tutaj można sobie wynająć chałupę. Proszę bardzo, chyba taką sapkę bym musiał zamontować, żeby mi odbierała. Mówię wam, kupiłem taki receiver i czy jak zwał, tak zwał. Taki miernik trochę lepszy wyszukiwania anten, ale postawili mi blok naprzeciwko i coś się przekrzaczyło. Że łapie mi sygnał 75% jakości sygnału i 65% siły sygnału. Jak pamiętam, na Polsat cyfrowy, powiem wam, wystarczyło, nie? A teraz nie, teraz coś poszło nie tak. Może tuner sfiksował, ale mam to w nosie, będę leciał do Polski. Biorę te dwa tunery, czy tam dekodery, oddaję, rezygnuję i będę miał telewizję internetową, tak jak teraz. Płacę praktycznie Większy pakiet. Jakaś telewizja internetowa i masa ich jest. Nie będę wymieniał nazwy, bo nie będę komuś reklamy robił. Powiem wam, działa wszystko elegancko. Działałoby przez... Z Polsatem też tak jest, że no nie działam za granicą. Mnie też można sobie bez anteny zamontować, ale za granicą to nie działa. Poza Unią niestety nie. Jak i wiele usług na... Jeżeli online coś robisz. Z tym Polsatem to nie działa, ale mniejsza z tym. Aha, cena. Teraz płacę 114 zł chyba za Polsat. Oczywiście zrezygnuję, nic nie będę płacił, wiadomo. Tylko jest jeden problem, trzeba oddać te dekodery. I będę musiał specjalnie... No to i tak przy okazji będę leciał do Polski, to je zabiorę po prostu. I tyle, mój drogi widzu. Cóż jeszcze chciałem powiedzieć. A ta telewizja kosztuje 20 euro chyba. 20 euro z kawałkiem, pełen pakiet. Wszystko jest, wszystko jest. Jakość jest w miarę. Ale powiem wam, to jest dla mojej żony, bo ja telewizji praktycznie nie oglądam. Nie oglądam telewizji. Ale od czasu do czasu jakieś wiadomości wrzucę i porównuję sobie z różnymi kanałami. Tu mówią inaczej, tam inaczej. Wiecie, jak to jest z wiadomościami, nie? I tak wam powiem. Jak zwykle lecę do polskiego, nic się nie dzieje. Lecę sobie do sklepu polskiego. Muszę jakąś piankę kupić albo jakąś zaprawę i jedną cegłę załatwić i tą dziurę, co ten szczurek tam przyłazi do mnie. Kiedyś karmiłem takiego jednego szczurka, ale ugryzł mnie w rękę i uciekł, nie? Nie tylko mnie w rękę ugryzł. Taki był już tłusty od tego dobrobytu i uciekł. Ale nie o tym dziś mowa. Ale tak to jest w takich miastach. Jeżeli jest syf, bo jest syf, no to są szczury, nie? Szczury w piekarniach i nie tylko w piekarniach, tak o, w takich śmieciowiskach, ale to akurat będą wywozili. Normalne, że ludzie to wystawiają, nie? Będą to wywozić. Szczury to jak małe koty. Takie kabany tu latają i ta pułapka, ktoś mi pisał, zielona, co postawiła, ona jest dobra na małego szczurka i na mysz, nie? Bo na wielkiego kabana, tuściocha, czyli szczura, to jest za mała. Potrzebuję taki wielki boks na narzędzia. Potrzebuję taki. Taki wielki, żebym mógł wszystko wsadzić do niego. Oczywiście zamówię sobie to na Na, kurczę, mówcie, Amazonie. Ostatnio dostałem, przyszły mi te, mówcie, mikrofony. Mikrofony Boya zamówiłem sobie do iPhone'a. I zamiast Sony ZV-1, na przykład na rozkminach przy bagiecie, thank you, na rozkminach przy bagiecie będzie mi służył iPhone, nie? To już nie ma sensu kupować drugiego aparatu za 7-8 stów. iPhone też bardzo ładnie nagrywa. Powiem wam, mikrofony Boya też spisują się nieźle. Koszt koło 30 funtów bodajże za nie dałem. Boya też taka firma. Taka sobie. Zaraz wam powiem, ile dałem, bo nie chcę was świrować. Ile one kosztowały. Wczoraj je zakupiłem, dzisiaj już mi przyszły. Ile one kosztowały? Halo, przepraszam. 29,90, o. Takie sobie zakupiłem, zobaczcie. Będzie całkowicie. Tylko wiecie, co jest problem z tymi iPhone'ami? Może kurczę, zawsze miałem podgląd, nie? Podgląd miałem na ten aparat, bo zawsze ten ekranik sobie tak ustawiłem, co tam był przy tym aparacie. Bo to wiadomo, Sony ZV-1 typowy vlogerski aparat. A w iPhone'ie tego nie ma, nie? I zawsze ta schiza, czy się nagrywa, czy nie nagrywa. Czy się nagrywa, czy się nie nagrywa. A to jak zawsze wesoło. No i właśnie w tym jest problem, nie? Bo może tak być, że będę mówił, kurczę, 15 minut, a tu się nie nagrywa, nie? Wiem, że można to sprawdzać na zegarku, ale tych chyba na tym najnowszym. Czy się nagrywa, czy nie. Tu też mam tego smartwatcha. To jest SE, tańsza wersja, bo nie potrzebowałem za 1000 funtów zegarka. Nie wiem, ile on kosztował. Około 400 chyba. Bo tak już stałem się iPhone'owy. I tak zostało, nie? No powtórzę się. Nagrywasz 14 minut. W piekarni tak miałem czasami. Zapomniałem aparatu i nagrywałem telefonem i potrafił się wyłączać, ale już przeszedł kilka uaktualnień systemu. No i mam nadzieję, że to już jest opanowane tam, że nie będzie się wyłączał. Ostatnio też jakieś tam vlogi nim nagrywałem i było wszystko w porządku, moi drodzy widzowie. Zasięgi spadają. Po ile chałupy mają? Zasięgi spadają i to u wszystkich na YouTubie. 1 300 000 chata. Tutaj pół miliona.
Ceny takie zawsze, o tutaj 675 tysięcy flacik. Tutaj też flat 400 tysięcy. Mieszkanie w bloku. Ile ono kosztuje? 295 tysięcy. Tutaj też mieszkanie 870 tysięcy. Dom. To jest dom czy flat? Nie jest napisane. 450 tysięcy. A tu 1 800 000 taki domek. Nawet wiem, gdzie to jest. Takie ceny są w Londynie. Dlatego nigdy domu nie kupię w Londynie, nie? Bo co? Bo nie stać mnie. Proste. Proste, mój drogi widzu, ale wielkimi krokami zbliża się decyzja o kupnie może jakiejś ziemi, domu w lesie, nie wiem. Coś trzeba zrobić, muszę jechać do Polski, połazić trochę, popatrzeć. Bo tak ze zdjęć to wiadomo, jak to wygląda. Ja muszę jechać, dotknąć, zobaczyć. Dobra, wlecę do poziomki i za chwilę do Was wrócę. Zakupy zrobione. Idę do chałupy. Wieczorkiem może jakiś stream, bo dzisiaj mamy sobotę. A dzisiaj to na wszystko w tym gniocie. Jak to <laughs> nazwać, te moje ostatnio gnioty. Ale czekam, aż się zrobi pogoda i będziemy jeździć rowerkiem sobie po Londynie, moi drodzy. Życzę Wam wszystkiego dobrego, zdrówka, trzymajcie się, na razie, cześć!